nas, że my wzięliśmy chorą intelektualnie osobę do odcinka i zrobiliśmy to celowo, co jest totalną nieprawdą. Ten chłopak był całkowicie, u... że on jest pod jakimś względem chory, więc ja nie rozumiem Waszych oskarżeń, jakbyśmy to wiedzieli, bo naprawdę nie są nam potrzebne problemy i gdybyśmy wiedzieli, że tak jest, to uwierzcie, że nie wzięlibyśmy go do filmu. nas na odcinku. Przypadkowo my w ogóle go nie znaliśmy, widzieliśmy go wtedy pierwszy raz. On przyszedł, normalnie rozmawiał, normalnie się zachowywał. Żadne, e, Nic nie wskazywało na to, e, że on jest pod jakimś względem chory. Więc ja nie rozumiem Waszych oskarżeń, jakbyśmy to wiedzieli, bo naprawdę nie są nam potrzebne problemy. I gdybyśmy wiedzieli, że tak jest, to uwierzcie, że nie wzięlibyśmy go do filmu. I to, że tak naprawdę robił takie zadania i chciał jeszcze mocniejsze, to tak naprawdę mimo wszystkiego, no bo po prostu myśleliśmy, że jest po prostu nieźle e, walnięty, e, bo tak naprawdę ja znam mnóstwo osób, które po prostu by zrobiły nawet trzy razy gorsze zadania od tego chłopaka i nie miałoby z tym żadnych problemów, ani oni w ogóle nie mieliby ze sobą problemów, bo naprawdę dużo osób po prostu jest. W stanie dużo zrobić i dla pieniędzy, i dla fejmu. A też to te oskarżanie o wszystko dosłownie kamerzyce, to też jest dla mnie straszna aż przesada, bo jeżeli myślicie, że on naprawdę wszystkie, wszystkie odcinki wymyśla, to jesteście w dużym błędzie, ponieważ od kiedy jest Push Barber na kanale, to Push Barber wymyśla te odcinki, nawet ten z Hifem, to on go wymyślił. Eee, I tak naprawdę on jest właśnie po to na kanale, bo wymyśla odcinki kamerzyście. Eee, zacznijmy od tego, że to nawet ten pomysł na film, to nawet w ogóle nawet nie był kamerzysty. Eee, Pusz tak samo wymyślał e, zadania dla tego chłopaka. Tak naprawdę wszyscy zadania, bo od tego on tam i jest i taka jest naprawdę prawda. Zadania dla tego chłopaka. Co ja nie rozumiem, dlaczego Kamerzysta Kamerzysta na pewno wymyślił odcinki na film. Kamerzysta na pewno wymyślił zadania. Nie, tak, tak nie jest. Odcinki tak samo. Ja też niektóre wymyślam tak samo. Pusz Barber, Pusz Barber tak naprawdę najwięcej wymyślił A to jakieś jego wybielanie. To już w ogóle jest dla mnie chore, chore. Wybielanie się jest chore, ponieważ on się obsrał. I wszystko zgania na wszystkich, ale on też dał i to bardzo duży wkład w ten odcinek, ja podkreślę. Ale już dość o nim. Przejdźmy, chodźmy, Chodzi mi o to, że gdybyśmy wiedzieli, że ten chłopak e, jest niesprawny intelektualnie, gwarantuję, że Wam, że do takiego odcinka by po prostu. Tam mi się ucięło, Ale chodziło mi o to, że gdybyśmy. Wiedzieli, że to chłopak jest niesprawny intelektualny, to byśmy go pod żadnym pozorem po prostu nie wzięli do takiego odcinka, albo chociażbyśmy nagrali normalniejszy odcinek, żeby po prostu czegoś takiego nie było. I przypominam, że te odcinki są ustawione. To, jak to zostało pokazane na filmie, a to, jak było w rzeczywistości, całkowicie od tego wszystkiego odbiega. To nie było tak. On nie zjadł odchodów kota. Koweta, koweta nawet była wymieniana wcześniej i po prostu miało wyglądać tak, jakby naprawdę. Ja sama osobiście tą kuwetę wymieniałam, i naprawdę to po prostu miało wyglądać tak, jakby tam wchodził, non-stop, kot po kocie. Wiecie o co chodzi, po prostu to miało realistycznie wyglądać. A jeszcze chciałam powiedzieć, że story mogły się przynosić w złej kolejności, ponieważ mam tu strasznie słaby internet i właśnie widzę, że jedne story się dodały, drugie się nie dodały i w złej kolejności. Yy, i wie